Dlaczego pracodawcy mają problem z pensją minimalną? Już tłumaczę. Wyobraźmy sobie brygadę, gdzie szef ma trzech pracowników, wszyscy pracują na pensję minimalną, jest to w zeszłym roku 3010 zł brutto i mają kontrakt, w którym co miesiąc dostają 25 tysięcy złotych. Pracownik kosztują 10 038 zł, księgowość kosztuje 300 zł, 2000 wydaje na paliwo i więcej kosztów nie ma. A wiadomo, są jeszcze koszty eksploatacji samochodu, ale je pomińmy. Pracodawca płaci również swój ZUS i podatek i na koniec zysku ma z tego 8 tysięcy złotych, czyli 4 razy więcej niż pracownik pojedynczy. Interes się dobrze kręci, pracują, pracują i nagle rząd wymyśla, że wprowadza pensję minimalną podniesioną do 3490 zł od 1 stycznia. Taka sytuacja się wtedy dzieje. Pensje pracowników rosną, a zysk szefa maleje. Teraz zarabia już tylko 3 razy tyle. Jakie są opcje? Jedna opcja to podniesienie stawki, ale jak już powiedzieliśmy, kontrakt mają na rok, więc tej stawki nie mogą ruszyć. Może ciąć koszty, no ale tu już za bardzo nie ma z czego ciąć. Może pogodzić się z tym, że zarabia mniej, no ale nie po to jest szefem firmy, żeby zarabiać tylko 3 razy tyle co pracownik, bo jeśli podniosą za chwilę pensję minimalną o kolejne 500 zł, to on będzie zarabiał już tylko 2 razy tyle. Zaczyna to nie mieć sensu, biorąc pod uwagę jeszcze ryzyko, dlatego że pracownicy mogą się rozchorować, może wojna wybuchnąć i paliwo wzrośnie. To wszystko jest wkalkulowane w zysku i to jest jego rezerwa na przyszłość. Jedyną opcją, jaką on ma, to zredukować liczbę pracowników do 2, dzięki czemu uzyska ten współczynnik, ale będzie miał mniej ludzi do roboty i jeden pracownik straci pracę. Może też renegocjować kontrakt, może go zerwać, ale to znaczy, że musi podnieść pensję, musi podnieść wartość kontraktu o 10%, a może to być trudne do wynegocjowania. Generalnie każde takie działanie rządu powoduje zaburzenia na rynku pracy i powoduje, że pracodawcy mają z tym poważny problem, bo muszą coś poważnego zrobić w swojej firmie. Muszą zrobić rewolucję kadrową, negocjacyjną, albo finansową, albo pogorszyć swój standard życia.
Złoty, a skromny.
Przemyślcie to.